Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z testem pierwsze wrażenie paletki M R S Glam. Ona została wydana we współpracy z BPerfect. Z tego co wiem i w sumie układ, który zaraz Wam pokażę, jest trochę podobny do paletek BPerfect. Paleta nazywa się Showstopper Palette. Jest dosyć duża, ciężka. Tutaj przechodzę teraz do prezentacji palety, jak ona wygląda w środku. Paleta zawiera bardzo duże lusterko i wygląda w środku tak. Zawiera dwadzieścia pięć cieni i cztery produkty do twarzy, bronzer matowy, taki matowo-satynowy, rozświetlający, róż i rozświetlacz. Paleta zawiera również tutaj wśród tych cieni trzy pigmenty. Ja no, jestem bardzo ciekawa tych pigmentów. W tym momencie pokażą się Wam swatche na sucho, na ręce. I teraz przechodzimy do makijażu. Nie widzę tutaj matowego beżu, więc użyję sobie po prostu beżu z My Secret. To jest taki zwykły beżowy cień pojedynczy. I okej. No to zaczynamy w takim razie. Łuk brwiowy zmatuję sobie e, cieniem beżowym, tak jak już wspomniałam. Będę to robiła od razu z dwóch stron. Jeżeli chodzi o bazę pod, pod cień, mam jedynie korektor. Dzisiaj mam korektor z Fenty na powiece. Ja przeważnie używam jako bazy pod cienie korektora, którego tego dnia akurat, akurat używam i jak do tej pory wszystko mi się dobrze sprawdza. Ok, myślę, że w załamanie yy, tak, w załamanie pójdzie. Okay, o, fajnie! Tą paletkę można wyginać, więc super i ona się nie łamie. E, w załamanie pójdzie e, cień Game Changer, e, później Disco, tak jakby powyżej załamania i w kącik zewnętrzny Sister. I pewnie później jeszcze przyciemnię jakimś innym, ciemniejszym brązem, ale to zobaczymy. Chyba dzisiaj będę chciała również zrobić cut crease. Powiem szczerze, cut crease to na razie dla mnie trochę abracadabra, ale staram się, yy, staram się po prostu. Będę używała tego lusterka z tej palety, więc czasami będę patrzyła w dół. Cienie może troszkę się osypują. Mam pędzelka z Maxi. Jest to M-Brush zero pięć.
Cień ładnie się buduje. Ja go delikatnie e, nakładam. E, zapomniałam powiedzieć, że makijaż twarzy już mam, poza e, bronzerem, różem, rozświetlaczem, ponieważ e, chcę użyć z tej paletki. Mm. Dobra, tak się prezentuje odcień Game Changer. To jest taki zwykły, ciepły brąz przejściowy. Teraz biorę tym samym pędzelkiem troszeczkę odcienia Disco. I tak jakby tego już dużo bardziej widać. Ma dużo większą koncentrację. I nim tak jakby pogłębiam sobie załamanie. I to samo robię na drugim oku. Ok. A teraz e, zrobię sobie tak jakby kreseczkę na dolnej powiece, żeby zobaczyć. I patrzę w górę. I będę sobie teraz e, odcinała tak jakby powiekę. A, ok, powieki mam już odcięte. E, tak jakby, tak, powieki mam odcięte. I teraz zastanawiam się, który cień z tych nałożyć e, e, na powiekę ruchomą. I powiem szczerze, że mam trochę dylemat, bo jest e, w sumie kilka cieni, które chciałabym użyć. E, no ale zrobię teraz swatche właśnie tych e, brokatów. Wow. Dream. Ok, tak prezentują się brokaty. Teraz robimy tutaj sobie. Ok. To jest e, Dream, Ibiza i Ruby. No to są takie, nie wiem, czy mieliście e, styczność z e, prasowanymi pigmentami e, z Huda Beauty. No to to właśnie podobna jest konsystencja. I co jest fajne w tych cieniach, że, w tych pigmentach, że one zostają w całości na ręce. One już później, o, znikają, już nie ma ich na palcu. Ale jest również taki cień Marble, e, to ten tutaj i ten. On się nazywa Silver Base. Wygląda bardzo interesująco. Zrobię ich swatche też. Marble. Marble ma taką miękką konsystencję. Taką kremową trochę. I Silver Base też, ojej. Tak jak cienie w kremie.
Ok, tak wyglądają. To jest e, Silver Base, a to jest Marble. Silver Base i Marble. Wow. Myślę, że nałożę ten e, Marble. Zdecydowanie e, na środkową powiekę. Dobra. Ok, także podjęłam w końcu decyzję. A jeszcze zobaczę Rose i Rose Gold. Wytrę sobie tutaj rękę. Ok, Rose i Rose Gold. Rose i Rose Gold. Ja lubię e, takiej konsystencji cieni nakładać pędzelkami z włosa naturalnego, tylko takimi małymi. I to jest akurat Hulu P trzydzieści. Chociaż nie. E, cień Marble nałożę, spróbuję nałożyć palcem na powiekę. O wow, to jest jak folia. On jest jak folia. On jest jak folia. Piękny odcień. Jednak będę musiała i tak użyć pędzelka, żeby sobie go dołożyć. Biorę taki płaski pędzelek. Teraz nałożę go na drugie oko. Tutaj poza korektorem nie nakładałam żadnej bazy innej, więc żadnego glitter primera nie ma. No, jestem w szoku, jak ten cień wygląda pięknie. I on wydaje się już zasychać na oku. Spróbuję sobie te granice troszeczkę rozetrzeć czystym pędzelkiem. Teraz będę przechodzi, przechodzę do przyciemniania zewnętrznego kącika i będę do tego celu używała cienia Mahogo. To jest ten tutaj. Dobra. Strzepuję. I od razu go przenoszę na dolną powiekę tutaj. I to samo robię z drugiej strony. I zaraz będę jeszcze pogłębiać ten zewnętrzny kącik, żeby był trochę jeszcze ciemniejszy. No ale ten cień Marble to jest sztos.
Dobrze. Teraz będę jeszcze tutaj troszeczkę go dodam. I będę teraz e, nakładała jeszcze ciemniejszy brąz. W sumie najciemniejszy brąz e, to jest Baby Mom. Ten i później Trash. Sorry, Tash. Zobaczymy, czy ten coś mi przyciemni. Mm. Nie, to od razu będę nakładała ten cień Tash. Teraz e, do tego celu użyję pędzelka z Hulu P sześćdziesiąt cztery. To jest taki malutki pędzelek. Taka kuleczka. I on od razu mi tak troszkę będzie rozblendowywał tutaj ten. Nie chodzi mi jakoś bardzo duże przyciemnienie tego kącika, tylko po prostu, żeby był ciemniejszy. Teraz użyję, wrócę do pędzelka z Maxineczki i spróbuję to po prostu rozblendować tutaj ku górze. Wiecie, co zrobię? Na dolną powiekę nałożę tego bronzera tutaj. Eee, bo on wygląda dosyć cienko. Na pewno jako bronzera dla mnie, a nie rozświetlacza go nie użyję, ponieważ będzie za ciemny dla mnie. Ale myślę, że jako cień na dolną powiekę sprawdzi się bardzo dobrze. Fajnie to wygląda, prawda? Kącik wewnętrzny nałożę cień um, Silver Lining. Ten to jest taki jasny, połyskujący, perłowy cień. I nakładam go tutaj. O! No dobra, taki perłowy to znowu <laughs> jest. To jest taka torpeda. Troszkę sobie tutaj za nisko zjechałam, zaraz to wyczyszczę. I przeciągam go sobie tutaj. I użyję teraz pędzelka z brązem, żeby sobie tutaj to troszeczkę złagodzić, bo jednak ten blask jest mega. I przyciemnię sobie jeszcze tutaj e, cieniem też zewnętrzny kącik tutaj. Wiedziałam, że ta paleta będzie zapewne sztosem, ale nie sądziłam, że aż takim. Teraz będę rozblendowywać wszystko tutaj, co mam. I narysuję sobie jeszcze kreskę e, cieniem po prostu. Użyję również tego cienia Tash. To jest taki czarny, ale nie wiem, tak jakby trochę zleżały czarny. No zobaczymy, czy coś mi w ogóle coś to da. No myślę, że jednak trochę dało. Ja zdecydowanie wolę kreski rysowane um, cieniem, ponieważ one są łagodniejsze. No ja też mam opadającą powiekę, więc ym, U mnie to może lepiej wtedy wygląda po prostu. Dobra, na linię wodną e, nałożę kreskę, kredkę. <laughs> To będzie kredka z Rimmela, jak zawsze. I tusz moje odkrycie, jest to tusz z Lovely Eye Catching Mascara, świetny tusz, tani. Bo jeszcze to moje cut crease to teraz nie wygląda jak cut crease. No nic, będę próbować dalej. Ok, rzęsy mam już wytuszowane, teraz przechodzimy do e, testu produktów do twarzy tutaj. Trochę się boję tego bronzera, ponieważ on wygląda na dosyć ciepły. Będę go nakładać takim chyba zwykłym z AliExpress pędzelkiem, który jest do, bardzo mało zbity i będzie mi trochę rozpraszał ten e, produkt. E, ok, to teraz przechodzimy do nakładania na twarz. Biorę sobie ten bronzer. No, nieźle się nabiera. Strzepuję. Hmm. Bo dobrze zrobiłam, że go nakładam takim małym pędzlem. Takim mało zbitym też. Jest ciepły, a powiem szczerze, nawet dla takiego bladziocha jak ja pójdzie. Tylko trzeba bardzo delikatnie nakładać i dokładać. Teraz troszeczkę tutaj. No to moje wielkie czoło. I za każdym razem jak się nabiera, ja po prostu sobie tutaj o rękę odklepuję go. Trochę na uszy, nie zapomnieć. I na nos. Powiem Wam, że myślałam, że będzie gorzej. Że będę miała pomarańczkę na twarzy. Naprawdę, a idzie lato, więc będzie tylko lepiej. Dobra. Tego produktu brązującego, rozświetlającego do twarzy sobie dzisiaj daruję. Nałożę teraz róż, również tym pędzelkiem. Nakładam go, odklepuję. Hmm. Róż nie jest jakiś mega napigmentowany. Jest rozświetlający, już widzę, że daje taki połysk na twarzy. A to dobrze, ja lubię, jak róże nie są bardzo napigmentowane. No nie? No i teraz przechodzimy do tego, co kociaki lubią najbardziej. Boję się trochę, że on będzie dla mnie za ciemny ten rozświetlacz. No ale zobaczymy. Nakładam go pędzelkiem z Hulu, to jest Hulu J siedemset dwadzieścia. No i zobaczymy. Jestem ciekawa, czy on nie przyciemnia mi skóry. Nie, chyba nie. No. Ładnie się błyszczy, co?
Jak wam się podoba? Bo mi bardzo, powiem szczerze, zaskoczyła mnie ta paleta. A już na pewno jeśli chodzi o produkty do twarzy, bo myślałam, że nic mi się nie sprawdzi. Na ustach mam e, po prostu olejek z L'Oreala. Myślę, że nic dzisiaj innego nie będę nakładać, bo podoba mi się, jak to wygląda. I podsumujmy sobie teraz tą paletę. Pracowało mi się z nią świetnie. E, zaskoczyła mnie wiele razy. Myślę, że będę ją bardzo dużo używać, bardzo często. Na pewno zrobię jeszcze makijaż z użyciem tego złota tutaj i tego cienia Saint-Tropez. Ten orchid też mnie kusi, więc będzie ona na pewno w najbliższych e, dniach w użyciu. E, I tak, jedyne co mogę teraz zrobić, to Wam ją serdecznie polecić, bo jest ona warta każdego euro, każdej złotówki. Świetna paleta i cieszę się, że ją mam w swoim malutkim zbiorze. E, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się serdecznie, pa!